Słowa szacunku, uznania dla wszystkich tutaj obecnych sportowców, tych starszych i tych młodszych, za wasz wysiłek, za trud, za mimo przeciwności pewnych życiowych, to jesteście przykładem ogromnego wysiłku, przykładem, iż nie poddajecie się, że można w życiu wiele ciężką pracą, systematyczną pracą osiągnąć i za to jesteśmy pełni szacunku dla was, uznania. Gratulujemy i dziękujemy za te wysokie osiągnięcia i za promocję, tak jak powiedział pan burmistrz, gminy Dąbie i regionu tu ziemi kolskiej. Serdeczne słowa uznania i gratulacji. I dalszych sukcesów życzymy.
Pozwolę sobie, pozwolę sobie teraz zaprosić wszystkich wyróżnionych sportowców. Serdeczne podziękowania, wyrazy, wyrazy wdzięczności i gratulacji chciałbym złożyć panu Maciejowi Gralakowi.
Również was serdecznie gratulacje ode mnie.
To mamie.
Gratuluję, gratuluję bardzo serdecznie i życzę kolejnych mistrzostw świata w nadchodzących, w nadchodzących latach.
Dziękuję.
No jutro życzę sukcesów, kolejnych
Dziękuję.
W tym wypadku należą się olbrzymie te słowa uznania i gratulacje dla, myślę, państwa Gralaków za wspieranie syna Macieja, bo na pewno jest to też i państwa olbrzymie osiągnięcie i powód do dumy, do dumy i do ogromnej satysfakcji z tego, co właśnie Maciej osiąga.
pucharów.
Serdecznie również gratuluję. Nie?
Wyrazy uznania i podziękowania chciałbym złożyć także panu Markowi Bystrzyckiemu, który reprezentuje nas w kategorii koszyków, koszykarskiej.
Serdeczne słowa uznania, gratulacji. O ile, szanowni państwo, może chociaż dwa zdania. Myślę, że panie Marku, pan i tak to, myślę, powie, w jakiej to dziedzinie, ale to też Maciej jest przykładem sukcesów na skalę światową. Pan Marek natomiast o wie-, wcale nie gorsze wyniki osiąga, jest to skala europejska. Jeśli się mylę, to proszę poprawić. Reprezentant Polski, więc ogromny również szacunek i słowa uznania za te sukcesy, które pan osiąga. I wiem, że jest pan właśnie założycielem tego Klubu koszykarskiego w Koninie, ale to później myślę, że pan lepiej opowie właśnie, jak do tego doszło.
Dokładnie, jest to koszykówka na wózkach, co niektórzy wiedzą, a chciałbym też pogratulować tutaj koledze Gralakowi, bo y, przykro, że jest, jest nas tak, tak mało, ale miejmy nadzieję, że z roku na rok będzie coraz więcej osób niepełnosprawnych i chciałbym też podziękować tutaj gminie, gminie za, za takie wyróżnienie i za zaproszenie w ogóle. Myślę, że tacie, bo tutaj słyszałem, że walczył jak lewo, to żebym się tutaj spotkał. Dziękuję i myślę, że następnym razem, jeśli będzie taka okazja, chętnie się spotkam, yy, ale myślę, że dla tutaj kolegi Gralaka, dla mnie dużo większym ułatwieniem będzie to, jeśli spotkamy się na, w miejscu dostosowanym, czyli w świetlicy szkolnej, czy gdzieś, bo, bo takie miejsca są i myślę, że dla obojga nas będzie dużo łatwiej się dostać. Dziękuję jeszcze raz i gratuluję koledze.
Słowa uznania i gratulacji również dla pana Józefa.
Dziękuję. Podziękowania i gratulacje chcemy złożyć panu Krzysztofowi Nowosielskiemu, który dzielnie w biegach długodystansowych reprezentuje gminę Dąbie.
Panie Krzysztofie, serdeczne gratulacje, to już ładnych parę lat i widzę ciągle nie ustaje pan w tych swoich y, treningach, pomimo naprawdę, proszę wierzyć, różnej pogody. Deszcz, wiatr, trening jest treningiem i trzeba go wykonać. Gratulacje i słowa uznania za tę wolę walki, upór i sukcesy, które pan odnosi. Proszę bardzo.
Teraz pora na naszych najmłodszych reprezentantów, którym też trzeba szczególnie pogratulować. Nie poddają się modom komputerowym, tylko walczą i to naprawdę z imponującymi wynikami. Serdecznie gratuluję i składam podziękowanie za reprezentowanie nas pani Karinie Marciniak, która reprezentuje nas w kategorii siatkówka. W kadrze, w kadrze województwa, jeśli dobrze.
Serdeczne gratulacje. Proszę bardzo. Gratulacje dla mamy, która jest tu obecna. To zawsze, zawsze rodzice na pewno wspierają i pomagają i angażują dużo własnego czasu w to, ażeby właśnie talenty dzieci no, rozwijały się. Też słowa uznania.
Serdeczne podziękowanie i gratulacje chcielibyśmy złożyć panu Jakubowi Niewiadomskiemu z wyrazami <laughs> Z wyrazami uznania i mam nadzieję, że następnym razem to już będzie w pierwszej drużynie mistrzowskiej Ekstraklasy nas reprezentował.
Gratulacje serdeczne.
Bardzo serdecznie to życzę, życzę najszybszych treningów z Janem Urbanem.
Proszę bardzo. To utalentowany młody piłkarz. Gratulacje dla mamy, która wiem, też poświęca i angażuje się właśnie, ażeby no, ten talent syna się rozwijał w sposób prawidłowy. Serdeczne gratulacje.
Raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Państwu. Dołączam się do życzeń i gratulacji złożonych rodzicom i najbliższym. O ile tutaj znamy się, czy rodzice pana Macieja, pana Marka na co dzień. Ja miałem okazję spotykać rodziców i rodzinę pana Jakuba w oczekiwaniach na treningi i transporcie Poznań, Dąbie, Dąbie, Poznań. Życzę wytrwałości i życzę sukcesów po raz kolejny. Kto chciałby zabrać głos? Pan Maciej, a wszystkich zapraszam na prośbę tutaj naszych mediów do wspólnego zdjęcia także.
Dzień dobry Państwu, ja dziękuję za takie wyróżnienie. Jak już to mówiłem w Starostwie Kolskim, yy, yy, bardzo dziękuję Panu, w tym przypadku burmistrzowi i całej Radzie Miejskiej, bo yy, powiem szczerze, to jest bardzo miłe, jak się od swoich dostaje wyróżnienie i powiem, że burmistrza znam od jakichś piętnastu lat i on zawsze mnie jakby nie było dopingował do tego, żebym dawał z siebie wszystko i dopóki będę miał siłę, chęci i tak zwaną wytrwałość, to będę to robił. Bardzo dziękuję mojej rodzinie, mojej mamie, mojemu tacie, który każde popołudnie przez sześć dni w tygodniu daje mi, pomaga mi w tym treningu, również stosuje specjalną dietę, żeby yy, po prostu yy, znaleźć się w limicie wagowym. No dzisiaj na przykład wyjeżdżę, jestem powiedzmy tak yy, na lekkiej głodówce, ponieważ za jakąś, za jakieś półtora godziny jedziemy na Mistrzostwa Polski, także muszę się zmieścić w limicie wagowym. Także dziękuję panu przewodniczącemu, panu burmistrzowi i, i wszystkim wyróżnionym, ponieważ wiem, że ponieważ wiem, że dużo uporu w tym trzeba, także Markowi tu gratuluję i mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz. Krzyśkowi Nowosielskiemu, tu piłkarzom i pani siatkarce, Krzyśkowi również, bo dlatego, że wiem, ile to wysiłku kosztuje, ponieważ mój brat biega, także dalej wytrwałości i dalej wspólnych sukcesów. Dziękuję bardzo.